Siema widzowie, dzisiaj znowu bardzo dobra wiadomość. Dostałem oficjalne prawa do Watch Party Valorantowej Ligi Mistrzów, gdzie mierzą się ze sobą najlepsze drużyny w Europie. Są również Polacy i właśnie dzisiaj jeden z Polaków, z naszych reprezentantów, Molsi, będzie grał swój mecz o dziewiętnastej. Jego drużyna zmierzy się z Fnatic. I streamkę odpalamy sobie o piętnastej, standardowo jakieś rankedy, pogadamy, pośmiejemy się i o dziewiętnastej przenosimy się na arenę, na mecz Molsiego, na Watch Party. Będziemy oglądać, kibicować, wspierać, także nie może Was zabraknąć. Wszystko oczywiście standardowo na Twitch T V ukośnik emelejt. A na TikToku pojawił się właśnie news na temat systemu giftowania skinów w Valorant i nie tylko. Jak jesteście ciekawi, to linka do tego TikToka macie w przypiętym komentarzu. A jeżeli odcinek Wam się spodoba, to wiecie co robić. Zostawcie łapkę w górę, suba, jeżeli jesteście nowi albo jeszcze tego nie robicie, komentarz dla zasięgu, no i miłego oglądania. Widzimy się na Watch Party o dziewiętnastej i na streamku o piętnastej.
Around.
Resmoke heaven, please. Can you resmoke?
No, no, ten seconds, ten.
Never mind.
Ramp.
I'm watching city.
Zabijecie moich sojuszników!
Został jeden gracz. Został jeden wróg.
Nice.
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 Good job.
Left side. Dead?
Wait, I'm good position.
Yeah.
One more, one more.
Ściana postawiona.
One H P.
Flash, flash.
Twoja służba wciąż trwa.
Jump on side, guys.
Wait, I reveal in five seconds. Just chill.
Left, right, left.
Został jeden wróg. Spike leży na B. Gdzie jesteście?
Two v one.
I think I saw him in city, but...
Został jeden gracz.
It's planted for him.
F heal, heal, heal. Nice.
Last bullet, guys, but I have big balls.
One close.
Blind. I'm blind. Use your uh, n bull.
Nie mogę tego
Behind the box, behind the box, one.
Flashing.
Załatwiłam.
I need heal.
I cannot land, cannot land, bro.
What the fuck?
Został jeden wróg.
Wykończyłam wroga. Nie mam ładunków.
Nice.
Nie mam ładunku.
Ale mocny slow na tego boksa tylko wybuch, widziałeś?
No, ale to...
Na samej górze boksa.
Pięć ruchów do przodu przewidziałeś, jakby wskoczył to by...
No bez kitu, no tak, no tak.
Uh, K O and Jet.
One more, K O half.
One more, Sage there.
Spike leży na A.
Jeden
Nice. One, one more, one more.
Close right, bitch. Chłop cały czas tu stał, nic nie piknął nigdy.
Został jeden.
Nie, no co on
No to za kill.
Został jeden gracz.
Co to był za frag?
Oglądałeś Chambera, nie?
No.
Nie no, grubo.
Złap, złapie go? Czy strzeli? Uff, widział go.
Zostało trzydzieści sekund.
Nice.
Nice.
Musiałem dać walla, bo mnie wyłączy.
Three mid, Jet on A.
One more, water, water coming.
Spike leży na środku.
Close, close enough, close enough.
I'm gonna
Pushing me. one twenty on him and he's male with my gun. one twenty damage. Imagine, że prawie go zrobiłem. Right side, bro, right side.
Został jeden wróg.
Nice, good job. B steps.
Nie mam ładunku.
Maybe going back.
Got the spike.
Spike leży na B.
I'm dogging.
Przekaz jest jasny.
Został jeden wróg.
Prosto w głowę.
C D. No wait, that's you.
I'm behind him.
Market China.
Ulec. Stworzyłam barierę. Dobra próba.
eighty-eight.
Został jeden
two v one. Nice. G G guys, ładnie, ładnie. Ciekawe, czy M V P za to zgarnę. Wyrobiłem się prawie, no. Yes, M V P gry.
Spike leży na B.
Long one. Garden, Garden Jet.
Garden.
Został jeden gracz.
Lampy, lampy.
You can go short with ult.
Nie wiem, czy usłyszałem.
On to tapnął imo.
Został jeden.
Nice. Grałeś.
Nie wiem.
Nie wiem, nice.
Nice, wygrałem to. LOL!
No tak, tak.
Jaki clutch, widzowie, co jest?
Kur... Chamber nie zabił dwóch plecy. Nie trafił ani jednego pocisku.
Jaka runda ode mnie, what the hell, guys? Kurde, jak ograłem to. They broke the trap. Yeah, one behind. It's Raze and two guys behind.
Two behind.
Yes.
Maybe even three.
I saw you.
Został jeden.
More.
Nice.
No, spadł. Klipuję to na odcinek poradnikowy, że dobry crossfire czy coś.
Ostatnia runda przed zamianą.
<laughs> Side one B.
Został jeden wróg.
One more. Super.
Yeah.
Zero ma Raze.
Raise.
Jest nice.
Dead.
Side one. One hookah.
I'm blind.
Uh, one more long garden.
One garden, one hookah. He's out hookah, out.
Nice shot.
Nice, again.
No wali, to jest gierka, w której po prostu mu siedzi, nie? Bo on nawet nie celuje dobrze, tylko on wali full auto w kółko.
Last short. He's stuck. You can kill him easy.
Zobaczcie, że nawet nie ma dobrego aima. Po prostu ten typ nawet nie ma jakiegoś wybitnego aima.
Obrońcy wygrywają.
Jak ja patrzyłem, to on wali full auto cały czas. No i po prostu mu siedziało w gierce, mi się wydaje.
Last three main.
B main two guys. A, ładnie teraz zagrałem coś. Powąchałem... Oj, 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 oj. Powąchałem trochę smaku zupy, warzyw i od razu jakoś mózg zaczął funkcjonować. Nie wiem, mam cztery na trzynaście w tym meczu. Dziwna sytuacja, nie spodziewałem się.
Droga na A. Nigdzie się nie ukryje.
Spike podłożony. Błysk! Chodź po więcej. Brak ładunków.
Granat błyskawiczny.
Yeah, no.
Lol. What? Three bullets. Three bullets.
Skye one H P. Skye one H P.
Wróg skasowany.
One tap for each. Let's go.
Został jeden wróg.
<laughs>
One H P.
Minus one hundred twenty.
Nice. No i kurde, mogę czwórasa kręcić, ale w takiej rundzie ważnej zrobię różnicę.
Peeking side.
Wróg spacyfikowany.
Bro, one. You have any questions?
forty and two.
I'm rushing him. No! Kanka Bamba, that's forty damage, one double doors. No, jeszcze przegramy taką rundę, bo, się, bo chciałem po Ace'a pójść. Chyba was popierniczyło. Ale fiflaki z was, no pikujcie. Boże. Ja mówisz, że masz lekko wilgotne skarpetki teraz, po prostu, bo buty masz gorące i spociły ci się w dzisiejszym upale, rozumiem. G G guys, nice. Nice round, K O, thank you K O, nice.